Widzę, że zadanie z dynią bardzo Was zaskoczyło. Dynia waży 5 kg i pół dyni. Ile waży dynia? Najwięcej osób napisało, że 7,5 kg, ale czy to jest dobra odpowiedź? To zadanie jest banalne do zrobienia, jeżeli ułożymy równanie. Skoro dynia, czyli nasz x, waży 5 kg, czyli mamy 5 i jeszcze pół dyni, czyli plus 1 druga x, to jak wyliczymy x? Odejmijmy obustronnie 1 drugą x i wychodzi nam, że 1 druga x równa się 5 kg. A skoro połowa dyni waży 5 kg, to jeżeli przemnożymy to równanie razy 2, to wychodzi nam, że cała dynia waży 10 kg. I to jest dobra odpowiedź. No zauważ, że dynia składa się z dwóch połówek, więc skoro dynia waży 5 kg i jeszcze pół dyni, to logiczne jest, że druga połówka dyni też waży 5 kg.